Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny... Co? <laughs> Zapraszam na pierwszy odcinek z nowej serii, jaką jest Beholder dwa. Nie wiem, czy to mam jakieś glicze graficzne, czy to tak wygląda, czy ten złowrogi pan tutaj roztacza jakieś złe pole elektromagnetyczne pięć G na tych wszystkich biednych ludzi. Nie mam pojęcia, co to się wydarzało przed chwilą. Co, jak ja przełączam, to coś tu się... What? A, jak zrobię nową grę, to jest tak ponuro, wszyscy w szeregu... A już nie. Ponuro, wszyscy w szeregu, to... A już nie. Wszyscy stracili już chęć do... Nie. Dobra, nieważne. Eee, denerwuje mnie to, <laughs> jak sobie przełączam. Eee, nieważne, po raz kolejny. Nowa gra. Mogę wcisnąć kontynuuj, bo grę już zacząłem, żeby sprawdzić, jak się nagrywa. Nagrywa się dobrze, ale praktycznie nic jeszcze nie wiem z tej gry. Ale to nic, nowa gra. No, a to nie posąg, tylko z tyłu są jakieś nadajniki, dobra. Eee, klik. Ale brzydki jest ten. Eee, Okej. Simlish. Jak mogłem być taki ślepy, jak mogłem nie wiedzieć, nie przeczytałem. Aha, jak ja kliknę. Dzięki, gro. Jeszcze raz. Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na pierwszy odcinek z Beholdera dwa, nowa gra. Jak mogłem być taki ślepy, jak mogłem nie wiedzieć od samego początku, że wszystko spaczą i pozostawiam na, mi na głowie. A mogę? <gasps> Mogę? Nie, nie mogę. Myślałem, że mogę chodzić... Nie mogę chodzić W S A D, ale ze strasznym opóźnieniem to idzie. Idę w prawo i teraz chcę zawrócić w lewo i zanim on się zatrzyma i odwróci. Eee, tyle to trwa. Dobra, i klik dalej. No dobra. Że zrobię z tego narzędzie kontroli, że jestem w stanie zmienić każdą marchewkę w kij. To był błąd od samego początku, ale może nie jest jeszcze za późno, by to naprawić. Muszę wszystko wyłączyć i zniszczyć całą dokumentację. Te puste... Mogę skakać? Nie mogę. No nie, znowu... Kurw. Nieważne. E, dobra, kim ja jestem? Bo raczej nie jestem Karlem, czy jak mu tam było z pierwszej części. Chyba mam ewidentnie większe poważanie niż wcześniej. Nie da się osiągnąć niczego wielkiego, nie pokonując wielkich przeciwności, ale Bóg mi świadkiem nig... Za każdym razem musisz rzucać się z klifu, spadając od nowa, bo... Czy ja coś przeczytam w tej grze? W jedynce był ładny dubbing na początku. Poproszę tutaj równy, trzymać równie wysoki poziom i też poproszę... Poproszę dubbing, bo ewidentnie nie wychodzi mi czytanie. Tak by the way, nagrywam z kamerką, ale czy ona ostatecznie wyląduje na odcinku, nie mam pojęcia, bo nie wiem, czy mi się będzie to chciało montować i nie wiem, jak to będzie w ogóle z oświetleniem, ale to nie moja wina, że o piętnastej jest już ciemno. Okej.
Cześć, to ja. Pewnie zastanawiacie się, jak się znalazłem w tej sytuacji. No dobra, bardzo e, emocjonujący początek. Chłop wszedł coś załatwić i go wyjebało. Także domyślam się, że to nie jest główny bohater gry. Ewentualnie dostaliśmy na początek zakończenie, ale głośno, ciszej proszę. Ewentualnie dostaliśmy na początek e, Karl Stein, a jednak gość specjalny. Dostaliśmy na początek koniec gry, bo też tak może być. No, nie ma szans, żeby to... O, i nagle ludzie się rozeszli. Ciekawe. To co, tak długo miałem ich wsparcie, dopóki nie wszedłem do tego budynku. Jak tylko wszedłem, to podejrzewam, wszyscy się odwrócili na pięcie i okej, już po nim. Oni wiedzieli, nikt mi nie powiedział. Beholder dwa. Kilka dni później, okej, czyli to nie był zabieg końca gry. Przeniesienie do ministerstwa zatwierdzone. Staw się w pracy jako... jak tylko przybędzie Helmer. J. Cunningham. P S. Twój ojciec nie żyje, więcej informacji, gdy się spotkamy. Hej! Jeszcze powinieneś dodać płaczącą ze śmiechu emotkę, myśląc, że to jest płacząca z rozpaczy emotka. Okej, jestem młody. Fajnie. Fajnie, że gry pozwalają nam e, spełniać niemożliwe. Dzień dobry. Dzień dobry, zdaje się, że to na ciebie czekam. Nazywam się George Hemnitz. Nieznajoma osoba. Jak nieznajoma? Przecież przed chwilą się przedstawił. Klik. Dzień dobry, jestem Evan. Evan Redgrave. Dobra. Musisz być kimś bardzo ważnym, czyż nie? Dlaczego? Pracuję w ministerstwie od ośmiu lat, czterech miesięcy, dwunastu dni. W tym czasie przetworzyłem osiemnaście tysięcy trzysta czterdzieści dwa podania. Wypiłem tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć kubków kawy. To ja chyba wypiłem więcej w życiu. I byłem świadkiem dwustu osiemdziesięciu czterech przypadków obywatelskiego nieposłuszeństwa. A teraz zapytaj mnie, ile razy w tym czasie wysłano mnie, abym powitał nowego pracownika. Ile? Równe zero, Ewa. <gasps> Mam opcje dialogowe. W jedynce też miałem. Równe zero, Ewanie, ani razu w ciągu tych trzech tysięcy pięćdziesięciu dwóch dni. Stąd wnioskuję, że musisz być kimś bardzo ważnym, prawda? Prawie dziesięć lat. Eee, jestem grubą rybą. Nie wiem, o czym mówisz. Serio, nie wiem, o czym mówi. Nie wiem, kim jestem. Chyba mnie z kimś pomyliłeś. Jestem tu, aby rozpocząć pracę jako zwykły urzędnik. Nazywam się Evan Redgrave. Redgrave? Z tych Redgrave'ów? Mój Boże, twój ojciec, wystarczy tych pogaduszek. Duszek, chodźmy do ministerstwa. No dalej, co chciałeś powiedzieć? Dobra, co mój ojciec? Mój ojciec nie żyje, ale nie znam szczegółów. Przyjmij moje kondolencje. O, czy wszyscy wiedzą, chyba się dowiedziałem ostatni. Musi ci być teraz bardzo ciężko i pomyśleć, że widziałem go zaledwie pięćdziesiąt osiem godzin i dwadzieścia trzy minuty przed tym, jak... przed jego śmiercią.
Nigdy nie miałem z ojcem dobrego kontaktu. Szczerze mówiąc, nie rozmawiałem z nim od dziesięciu lat, trzech miesięcy i dwudziestu pięciu dni. Do wczoraj nie widziałem nawet, że tu pracował. Nie tylko tu pracował, twój ojciec był jedną z najbardziej szanowanych osób w ministerstwie, należał do najwyższego kierownictwa, a najbardziej niesamowite było w nim to, że nigdy nie patrzył z góry na swoich podwładnych, był otwartym i szczerym człowiekiem. Co się stało? Czy policja już coś ustaliła? Nie mówią nam zbyt wiele, więc znamy tylko kilka faktów. Reszta to plotki i domysły niezbyt lotnych pracowników ministerstwa. Jakie fakty? czterdzieści siedem godzin dwadzieścia trzy minuty temu twój ojciec wypadł z okna. A, to był mój tato. To wiem, co się stało. E, na najwyższym piętrze budynku ministerstwa spadł z wysokości trzydziestu siedmiu pięter, uderzył w chodnik i zginął na miejscu. A nie podasz mi prędkości, z jaką to zrobił? To jest na pewno bardzo ważny szczegół. Służby porządkowe ustalają przyczynę i przebieg tego wydarzenia, przynajmniej tak nam powiedziano. To niezbyt wiele. Możliwe, że posiadam ważną informację związaną ze śmiercią twojego ojca. Ale o tym lepiej porozmawiać w jakimś ustronnym miejscu, jak już opowiem ci o nowej pracy i pokażę ci twoje biurko. Ci z wielkiej litery ignorancie, chędożony. W końcu wszyscy mamy swoje priorytety, gotowy na swój pierwszy dzień w pracy w ministerstwie. By the way, bo ten, yy, tak bez słowa wyjaśnienia się wrzuciliśmy w grę. To jest taki mały przerywnik przeciw, po, pomiędzy ogromną serią, yy, jaką był Red Dead Redemption dwa i pomiędzy kolejną ogromną serią, którą jeszcze nie wiem co będzie. E, także na zasadzie Beholdera e, jeden w sierpniu, czy kiedy tam grałem. E, dobra, nowe zadanie. Czy będziemy tak stać na tym deszczu? Gotowy? Ruszajmy do ministerstwa. Podążaj za Chemnicem do swojego miejsca pracy. Ciekawe, czy będą postaci z jedynki, których kompletnie nie będę pamiętał, eee, że to one. Budy- <laughs> W ogóle <laughs> modele postaci, to jak one tutaj biegają i się zachowują, to trochę mi przypomina... Jak się ta gra nazywała? No teraz sobie oczywiście nie przypomnę. Eee, Humans Fall Flat. Podobne modele postaci. E, Budynek ministerstwa słusznie uznawany jest... Nie idę za daleko, bo pójdę za daleko i znowu stracę kwestię dialogową i tyle z tego wszystkiego będzie. Co ja tutaj mam pod nogami? Nie mam pojęcia, jakieś kable. E, Budynek ministerstwa słusznie uznawany jest za jeden z najpiękniejszych i najbardziej funkcjonalnych w kraju. Wystarczy spojrzeć na fakty. trzydzieści siedem pięter, dwieście dwadzieścia pięć metrów wysokości. <laughs> No mój stary coś o tym wie. dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści dwa biura oraz ponad trzysta dwadzieścia pięć tysięcy przyjmowanych petentów dziennie. Czasem próbuję obliczyć, ile najróżniejszych dóbr mogliby wyprodukować wszyscy ci ludzie, gdyby nie byli zajęci staniem w kolejce. <laughs> No, te tak niewielkie... To jest źle zrobione, że nie mogę biec za nim i progresować, tylko muszę się co chwilę zatrzymywać i czytać kwestie dialogowe. A na pewno pominęliśmy bardzo ciekawe statystyki odnośnie tego budynku. Spójrz na posąg mądrego wodza stojący na placu, stworzonego z pięć i pół tysiąca ton betonu i dwóch ton czterysta metalu. Posąg waży ponad osiem tysięcy ton, aby go wznieść, zrezygnowany z budowy ośmiu przedszkoli i szpitala. No, priorytety wiadomo. Imponujący, prawda? Niezwykle.
Szkoda, że musisz zatrzymywać za każdym razem, jak tylko jest coś. O, tu mój tato. <laughs> Mogę wspólne zdjęcie? To jest najbardziej jego aktualny stan, jaki mogę sobie teraz aktualnie wyobrazić. Twój ojciec zginął właśnie tutaj, na tym zimnym, bezdusznym chodniku. To ulubione miejsce spotkań plotkarzy. Możesz posłuchać, co mówią, ale raczej nie dowiesz się w ten sposób niczego miłego ani przydatnego. Mimo to powinieneś ty do tego przywyknąć, taka specyfika pracy. Niezależnie od zajmowanego stanowiska, musisz nastawiać, nadstawiać ucha i donosić o wszystkim przełożonym. Okej, let's go. A tu ktoś był, mogę ten? Eee! Jezu, naprawdę, to zwrotność tej postaci jest zerowa. O nie, ta, o! Jo! A przed chwilą tak mu to topornie szło. A skakać nadal nie mogę. Dobra, lipa. To co, mogę z tymi tutaj ten, ludkami? Halo? Dzień dobry. To mam pokazane, że rozmowa zajmie mi dziesięć sekund? E, co tu się działo? Przez trzy dni nosiłem raport do Ministerstwa Alokacji. Wszystko mnie ominęło. Podobno Redgrave wypadł wczoraj z okna. W ogóle wiesz, kim on był? Oczywiście, że wiem. Był jedną z grubych ryb. Jak mogło do czegoś takiego dojść? Nie mam pojęcia. Lepiej tego nie roztrząsać. E, czy ja straciłem... A, straciłem dziesięć sekund. Czy tam minut, nie wiem. Jak to tu jest rozegrane. No dobra, na pewno rzecz, do której będę musiał mocno przywyknąć. Dużo się pozmieniało względem jedynki. Thorin widział, jak spadał, mówił, że wyleciał prosto z najwyższego piętra, z trzydziestego siódmego. Z dwieście dwudziestego piątego metra. E, najpierw odłamki szkła, a po nich, a niech mnie pewnie poleciały głowy. Właśnie nie, jest cicho, jak zwykle ogłosili żałobę i ta cisza jest chyba najstraszniejsza. Nie co dzień z okien wypadają ministrowie, musi być jakaś przyczyna. Ciszej chyba nie chcesz też wylecieć przez okno. Co ty mówisz? Ja tylko nie pomyślałem, lepiej stąd odejdźmy. <laughs> Ciekawa kara, ktoś by teraz, funkcjonariusze by przyszli, dzień dobry, proszę z nami, wchodzą do budynku i nagle z trzydziestego siódmego piętra. I dobra. Strasznie dziwne jest to. W ogóle kamera jest taka dziwna, niby jest trzy D, ale ja się mogę i tak tylko w jednej płaszczyźnie poruszać. Zabezpieczenia ministerstwa to kolejna rzecz, z której możemy być dumni. Strażnik jest twoim najlepszym przyjacielem, zwłaszcza jeśli potrafisz się z nim dogadać. Tylko w tym roku nasi strażnicy zapobiegli dziewięćset osiemdziesięciu pięciu atakom terrorystycznym, niemal cztery próby dziennie. To sporo. Więc na wszelki wypadek noś przy sobie gotówkę i nie psuj im statystyk, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jaki byczek! Nie, nie mogę pokazać, dobra. A mi nie pikło. A, to tak wyglądają y, udaremnione próby terrorystyczne? Chłop, nie wiem, zegarek miał na ręce na przykład. Został wpierdol. <laughs> Ten ma pałkę, to się nie pierdoli. On <laughs> gołe pięści go okłada. <laughs> Brawo!
Jazda z kurwami. Dobra, co tam, mogę podsłuchać? Zapomniałem kodu dostępowego do mojego terminala i co mam teraz zrobić? Nie przypomnę sobie, może ktoś inny go pamięta. A to pech. <gasps> Mogę ci pomóc? Mogę mieć pierwszych kolegów w, w, w tym nieprzyjaznym środowisku? Dzień dobry, czy ktoś pamięta kod? Może gdzieś tu leży jakaś notatka. Biuro rzeczy znalezionych. Nie mogę nic tu zrobić. Komputer. Nie, czy ja będę tu pracował? Nie wiem. O nie, no chciałem się zaprzyjaźnić z typem. Mogę sprintować? Nie, mogę, <laughs> mogę iść wolniej. Dobra, bo ja tak lubię grać, więc będziemy grać tak. Dobra, nie ma czasu. E, no myślałem, że pomogę kolesiowi, ale nie wyszło. Jak już mówiłem, budynek ma trzydzieści siedem pięter, a do tego dwa razy więcej poziomów pod ziemią, przynajmniej według oficjalnych danych. Im wyższe piętro, tym lepsze stanowisko. Jeśli będziesz ciężko pracował, to może dotrzesz na sam szczyt. Pamiętaj tylko, że chętnych na awans jest wielu, więc konkurencja jest duża. To rozumiem, że ja zaczynam na minus siedemdziesiątym czwartym, tak? I pnę się w górę. E, do czego zdolni są ludzie, by awansować? Jedni podkładają świnie współpracownikom, inni podlizują się szefom. Istnieją też wariaci, którzy próbują zrobić karierę na ciężkiej pracy. Dziwni <laughs> ludzie. System jest tak ustawiony, że osiągnięcie czegokolwiek ciężką pracą jest właściwie niemożliwe. Myślę jednak, że komuś z twoim nazwiskiem awansowanie nie powinno nastręczyć trudności. Pewnego dnia wsiądziesz do windy, a reszta będzie ci zazdrościć. No to dawaj, <laughs> jedziemy od razu. Na co czekać? Z trzy tygodnie nie nagrywałem kompletnie nic. Jestem ciekaw, jak mój głos to wytrzyma. Powinniśmy zawsze pamiętać, dlaczego i dzięki czemu tu jesteśmy lub dzięki komu. Od czasu do czasu warto wyrazić wdzięczność osobie, która poświęciła wszystko dla swego ludu. Pamiętaj, mądry wódz zawsze czuwa. Wszystko przejdzie, zarówno troski, jak i radość. Wszystko oprócz wroga. Gdzie my... To jest budynek? Ja pierdolę. To jest za ogromny gmach. Chciałem go z zewnątrz zobaczyć. To faktycznie może robić wrażenie. Opis mojego nowego kolegi kompletnie tego nie oddał. Tutaj odbywają się zebrania, zazwyczaj nie są zbyt ekscytujące. Ludzie otrzymują na nich pochwały oraz reprymendy, czasem też potępiamy, <clears throat> potępiamy na nich publiczne działania sąsiednich krajów. E, jakiś mądral zaproponował, żebyśmy nazwali te zebrania pięcioma minutami nienawiści, ale o ile wiem, dostał za to reprymendę i więcej już niczego nie proponował. Czasem śpiewamy też patriotyczne pieśni, tylko w tym miesiącu na przykład śpiewam hymn państwowy już czterysta dwadzieścia sześć razy. Ten jaki byczek. Też jakiś ochroniarz? Czy urzędas? Przybija pieczątki pięścią na twarz petentów. Pierwszy poziom ministerstwa ma powierzchnię czterystu czterdziestu tysięcy <laughs> metrów kwadratowych. Niesamowite, prawda? Ile to jest czterysta czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych? Dwa lotniska? <laughs> Nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Kompletnie się nie, nie, nie rozeznaję na powierzchniach. Serio mam spadek klatek w Beholderze, bo jest dużo osób? Pojebało tu kogoś?
A, przeklikałem. Ja pierdolę, jestem niesamowity po prostu. E, widziałem, jak przeszukiwali cię strażnicy. Czego chcieli? A kto ich tam wie? Mówili, że szukają łysego faceta. Ale ty masz włosy, tak? Ale bez włosów jestem łysy. Też od razu, też nie od razu to <laughs> zrozumiałem. No dobrze, dobrze, może być i tak. Mam nadzieję, że chłop nie mówił nic ważnego. O, pizza! O, jednak nie. E, ten typek to niezdara, ciągle coś gubi, nigdy nie mogę zapamiętać, jak się nazywa. Możesz mu pomóc, jeśli chcesz, ale pomaganie innym to nie jest coś, co zdarza się tu na co dzień. Z jednej strony można w ten sposób zyskać czyjąś wdzięczność, ale z drugiej nigdy nie wiadomo, co ludzie kombinują. Wielu z nich czeka, aby podstawić ci nogę albo wbić nóż w plecy i niestety nie jest to przenośnia, ale zrobisz, jak będziesz uważał. No to ja chcę mu pomóc. Dawaj, ja jestem miły. E, tak, oczywiście, skopmy Morisa. Kto jeszcze go dzisiaj nie kopnął? Wylano już dzisiaj kawę na głowę i podłożono pineskę na krześle. To takie zabawne, popchnąć niezdarnego Morisa i śmiać się, gdy się czołga, żeby pozbierać swe dokumenty. <laughs> Napluj mu w twarz! Nie no. Pomóżmy. Pozwól, że ci pomogę. Haha, bardzo śmieszny młody człowieku. Mówię poważnie, chętnie pomogę. Naprawdę? Pracujesz w innym ministerstwie? Może jesteś tu nowy? To mój pierwszy dzień. To wszystko wyjaśnia. Ciekawe, czy po jakimś czasie zmienisz się i będziesz taki jak pozostali. Bardzo ci dziękuję za pomoc, młody człowieku. Niezdarny Morris nie jest może najprzyjemniejszym czy najprzydatniejszym przyjacielem, ale możesz być pewny, że odwdzięczę się w miarę moich skromnych możliwości. Nie ma za co. Jej! Pierwsze achievementy! Ale kurna, zbieram jak klocuszki w, le- w Lego. E, dobry wybór. Pamiętaj, że wszystkim nie pomożesz, choćbyś nie wiem jak bardzo się starał. Uwierz mi, próbowałem. Czasem najlepszym wyjściem jest trzymanie się z daleka. E, chłop taki kurde, widzę, no, życiowy dosyć. No ale że wszystkim nie pomogę, to już wiem z Beholdera jeden, bo w Beholderze jeden nie pomogłem absolutnie nikomu. Ech, dobra, lecimy. To ten co, taki złowrogi kucharz, nieznajoma osoba. Dobra, wszyscy to są złowrodzy w zasadzie. E, wspólna sala, będziesz w niej spędzał wiele czasu, pracując, rozmawiając ze współpracownikami. Co? A ja to już nie będę nadzorował kamienicy, tylko jakiś kurna całe ministerstwo? I, a jak mi się nie spodoba, to co? Miejsce pracy nieznajomej osoby. Miejsce pracy... <gasps> To moje! To twoje biurko, rozejrzyj się, wyznaczę ci pierwsze zadanie, jak tylko będziesz gotowy. Dobra. To dawaj. Miejsce pracy. No e, e! E, nie mogę. Porozmawiaj. Aha, czyli już się zapoznałem. To sterowanie jest dziwne, nie podoba mi się absolutnie. Rozejrzałeś się trochę, pokażę ci twoje miejsce pracy i wyjaśnię, co będziesz robił. Znasz już swoje obowiązki? E, no dawaj, <laughs> wysłuchaj odprawy. Odpowiedz mi o mojej, opowiedz mi o mojej pracy.
Znajdujemy się w recepcji. Ludzie pracujący w tych budkach, nie umiem czytać absolutnie, e, kierują petentów do odpowiednich ministerstw i biur. To pierwsza linia biurokratycznego frontu. Przekroczyć ją mogą tylko wybrani. A to może będzie coś bardziej jak Papers, Please. Będę petentów odprawiał albo przyjmował. Nie wiem. Strzelam, nie mam pojęcia, o czym jest ta gra. E, masz na myśli nas? Myślisz, że zostałeś wybrany? Ludzie często uważają, że są wyjątkowi, ale tak naprawdę wszyscy jesteśmy tacy sami. Dwa metry kwadratowe skóry, dwieście sześć kości, pięć litrów krwi. Oczywiście pod warunkiem, że dobrze się odżywiasz, nie jesteś honorowym dawcą krwi. E, no i ostatecznie wszyscy umieramy, poza mądrym wodzem oczywiście, ale zanim umrzesz, musisz ciężko pracować. Będziesz zajmował się petentami, wysłuchiwał ich zgłoszeń, decydował, którego formularza potrzebują i do którego ministerstwa oraz wolnego biura należy ich skierować. Musisz wciskać odpowiednie przyciski na terminalu, drukować skierowania i przekazywać je petentom. O mój Boże, zapytaj o formularze. Obecnie mamy cztery rodzaje formularzy. Prośby, skargi, donosu i informacji. Wybór formularza zależy od natury wniosku. W razie problemu z wyborem skorzystaj z podpowiedzi terminalu. Ministerstwa, jakie mamy, każdego dnia likwidują i tworzą tyle ministerstw, że nie nadążamy z aktualizowaniem spisu. Na szczęście sześć największych pozostawiałem w spokoju. Są to Ministerstwo Porządku, Patriotyzmu, Opieki Społecznej, Pracy, Sportu i Kultury oraz Nauki i Technologii. A, wysłuchuj zgłoszeń petentów, na tej podstawie decyduj, do którego ministerstwa należy ich wysłać. Liczę, że będę miał tutaj masę podpowiedzi, bo ja już nic nie pamiętam. Zapytaj o biura. Każde ministerstwo ma kilka biur. Twój tygodniowy terminarz znajduje się w terminalu. W razie braku dostępnych biur odrzuć zgłoszenie. Zakończ samouczek. Świetny samouczek, nic nie wiem. Jeśli idzie o teorię, wszystko jasne. W takim razie pora przekonać się, jak bardzo teoria odbiega od praktyki. Zacznijmy od podstaw. Formularze. Twoim zadaniem na dzisiaj jest obsłużenie pięciu petentów. Za wyrobienie normy otrzymasz punkty autorytetu. E, autorytetu wolałbym dostać pieniądze. Ewanie, w naszym ministerstwie autorytet jest cenniejszy od pieniędzy. Pieniądze ukraść może każdy, a na autorytet <laughs> trzeba zapracować. Bez autorytetu możesz zapomnieć o awansach, nagrodach i karierze. Bez wpływów w ministerstwie to i twoi koledzy nie będą chcieli z tobą nawet rozmawiać. O, zapytaj o zadanie. A jak przetwarzać formularze? Usiądź przy swoim biurku, wyjmij formularz, zacznij rozmawiać z petentami, zapisuj podawane przez nich informacje, nie zawiedź mnie. Autorytet, jak mogę zdobyć? Autorytet zdobywa się przetwarzając wyznaczoną liczbę wniosków, nie zawiedź mnie. Zapytaj o petentów, kim są wszyscy ludzie? Petenci to po prostu ludzie, oczywiście nie tacy jak ty czy ja, my pracujemy w ministerstwie. Petenci to zwykli ludzie ze zwykłymi problemami. Gdy nie są w stanie rozwiązać ich sami, przychodzą do nas. Jesteśmy ich jedyną nadzieją, Ewanie. Pamiętaj, że jeśli my im nie pomożemy, to nikt im nie pomoże. Mogą płakać, kląć, śmiać się i grozić. Potrafią być nieprzyjemni, nieuprzejmi, podli i okrutni, ale nie zapominaj, że przyszli tu w poszukiwaniu pomocy, a twoim zadaniem jest pomóc. Rozumiem. Nie, twoim zadaniem jest prawidłowe przetworzenie wniosków. Jeśli zaś chodzi o pomoc, to wszystko zależy od przypadku. E, przecież nie pomożesz komuś, jeśli miałoby ci to zaszkodzić, prawda? Jestem tu jedynym, który przejmuje się nieznajomymi i wszyscy patrzą na mnie jak na odmieńca.
Rozmowa o pracy. O nie! Nie mam czasu. Odcinki planuję robić trzydziestominutowe, już dwadzieścia minęło. E, dobra, jebać. Zakończ rozmowę. Nie mam czasu. Popracujmy trochę. E, cyk. Czyli trochę jak... Ale mamy monitor! Niesamowite. Trochę jak Papers, Please. E, pięć formularzy. Witaj w terminalu. E, co ja zrobiłem? Aha, wezwałem. E, przygotowaliśmy program dochodów Dnia Miasta. Komu mam go przekazać? E, prośba? Nie, informacja, bo ona zadała pytanie. Czy, czy, czy czas mi leci? To jest... Nie. Dobra, to jest tam zero sześć dwadzieścia, bo ją przyjąłem. Dobra. E, przygotowaliśmy program obchodów. Nie wiem, co ja wcześniej przeczytałem. Na pewno nie obchodów. Dnia Miasta. Komu mam go przekazać? E, to chyba... E? <laughs> Petent chce uzyskać dostęp do dóbr, informacji lub innych zasobów. Petent dostarcza informacje lub dokumenty niezbędne, bądź chce wyrazić swoją wdzięczność. To może być to. Donos to na pewno nie, skarga też nie, prośba. Petent chce uzyskać dostęp do dóbr. Nie, to będzie informacja, czyli dobrze strzelałem. Eee, obchody Dnia Miasta, no to raczej sport i kultura. I guess. E, organizowanie wydarzeń publicznych, edukację w sferze kultury, sztuki. No dobra, no to tu, sport i kultura. E, wybierz dostępne biuro. O, czy to ma znaczenie? A, bo pewnie poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek, sobota, tu są też w niedzielę. A i są jeszcze inne biura. O Jezus Maria. Aha, poniedziałek, szóstego maja. No dobra, no to dzisiaj może być chyba biuro numer siedemdziesiąt osiem na przykład. Brzmi jak takie w miarę najbliżej niż dziewięćset dziewiętnaście na przykład, więc pani będzie miała raczej blisko. Gratuluję, że jest pani pierwsza w kolejce. Drukuj. <laughs> Oho, o, dobra, czyli wszystko jest ok. A nie, jeszcze nie mam, że prawidłowe. Tak czy nie? Wyniki prawidłowe? Nie rozumiem. Syn sąsiadów... Chwila, moment! Eee, syn sąsiadów, Ben Crivens, pluł ze słomki przeżutym papierem do, po, do portretu wodza, a to była strona z gazety, na której widniał portret wodza. Dwie zbrodnie w niecałą minutę. To małoletni recydywista, którego należy natychmiast wsadzić za kratki. Eee, to jest... A, donos czy skarga? Nie, chwila, to nie była moja decyzja. E, przypadek niesprawiedliwości lub naruszenia jego praw, interesów, przepisów bądź norm postępowania, wskazując konkretnego sprawcę określonego imieniem i nazwiskiem. Petent zgłasza przypadek niesprawiedliwości lub naruszenia jego praw, interesów, przepisów bądź norm postępowania bez wskazania indywidualnego sprawcy. Winą obarcza zbiorowość lub instytucję. E, szkoda, że nie mam jakiegoś zapisu logów tego, co on do mnie mówił, ale podał mi imię i nazwisko, no więc to będzie raczej donos. E, porządek albo patriotyzm? E, propagowanie idei mądrego wodza, chronienie jego wizerunku i ideałów. Tak, to będzie to. Patriotyzm. E, no może być sto pięćdziesiąt cztery. Drukuj. Pyk. <laughs> Podoba mi się to. Fajna giera.
Dzień dobry. Moja współpracowniczka, Jacqueline Tal, ciągle zamyka okno, a ja nie mogę pracować w takiej duchocie. <laughs> E, kilka razy straciłem już przytomność. Dobra, to też, to też może być donos, bo mamy tutaj imienne ten. E, trzeba ją ukarać albo chociaż zakazać jej zamykania okna. To może być prośba? Dostęp do dóbr, informacji lub zasobów. Nie, to też będzie donos w takim razie, bo jest imienny. No to donos. Hmm. Pytanie, gdzie teraz? Praca? Organizacja pracy obywateli, kwestie przydziałów, warunków pracy, implementuje usprawnienia zwiększające... Tak, to może być tu. Praca. E, a, i sto pięćdziesiąte czwarte jest już zajęte, no to e, dwieście dwunaste można wysłać. Nie mam pojęcia, czy to jest dobrze, co ja tu robię, czy to nie jest dobrze. Serio. Nic, nic mi tu... E, dzień dobry. Słyszałem, że można zapisać się w kolejkę do nowego urządzenia pomagającego kobietom złagodzić uczucie samotności. Czy to prawda? Gdzie prowadzone są zapisy? E, jest pani samotna? A pan? Może się umówimy? Kto wie? Może to urządzenie nie będzie mi jednak potrzebne? <laughs> Wybaczy pani, jestem w pracy. E, co to jest? O, mogę powtórzyć to, co mówili. Dobra, super. E, zapisać się w kolejkę do nowego urządzenia. To chyba będzie prośba. Tak mi się wydaje. Dobra. Prośba odnośnie... Hmm, opieka społeczna? E, gdzie to jest? Tu. Życie obywateli od narodzin po zgon, działalność przedszkoli, szpitali, szkół, instytucji, odpowiada za dystrybucję zasobów, skierowań do sanatoriów, pozwoleń na leczenie, szkolenie. Tak, to chyba będzie to opieka społeczna. Dobra, trzysta jeden. O nie, złe biuro! Dlaczego? Ha? Chciałbym złożyć podanie o rejestrację na liście oczekujących na doroczną podwyżkę pensji. Państwa godność, miejsce pracy. Simon Atherton. Jestem młodszym pomocnikiem starszego zastępcy górnika klasy trzeciej. Eee, czemu biuro złe wybrałem? No nic, nieważne. Eee, złożyć podanie, to też będzie prośba. Eee, praca. Serio, nie ogarniam, czemu wtedy złe biuro zostało wybrane. Może jakiegoś misklika zajebałem, nie zwróciłem uwagi? Nie wiem, nie, nie mam kompletnie pojęcia. No dobra. Pięciu obsłużonych, łatwa robota. Eee, służba rejestrowania czasu pracy. Blokada wysyłania masowych wiadomości. Wprowadziliśmy całkowitą blokadę wysyłania masowych wiadomości dla każdego pracownika, który nie posiada poziomu dostępu, bla, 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 bla. Eee, no dobra. To chyba tyle. Złóż sprawozdanie. Czy ja już muszę kończyć? Dosłownie za moment. Okej. Czy to będą moje jedyne obowiązki?
Jaki dobry dzień. Poinformuję o wykonaniu zadania. Wypełniłem zadanie. Co dalej? Świetnie, tak trzymać. Właściwie to nie mam ci już nic więcej do powiedzenia na temat pracy. Radź sobie sam. Oswój się, poznaj współpracowników i zdobądź autorytet. Pracuj ciężko osiem godzin dziennie, a szybko zostaniesz szefem. Będziesz pracował dwanaście godzin dziennie. Ekscytujące, prawda? Będę o tym pamiętał. Dzięki, George. Zaznaczę w dzienniku, że odbyłeś swoją odprawę. Wszystkie wymagane dokumenty znajdują się na wózku obok biura. Zanieś je do Magdy Rakowicz, sekretarki szefa. E, dobra, zakończ rozmowę. I teraz bardzo ważne pytanie. Wciskam Escape i zapisuję. Pięknie! No dobra. To tak jak mówiłem, odcinki będą krótsze, bo ja będę musiał je montować, więc zajdzie mi na to więcej czasu. E... No i tyle. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę, albo suba, albo jedno i drugie. Ja dziękuję bardzo wszystkim osobom wspierającym kanał. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.